Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i szczerze nie wiem, jaki to jest film, ale taki po prostu film. Po prostu dam nazwę film z moją przyjaciółką i moim bratem. Jest grubo.
Mhm.
Albo zobaczcie, co się działo. Ej, dobra, Anita, leć do góry, dawaj.
Co? No dobra.
I widzowie zobaczycie, jak ona się mocno wzniesie do góry, nie?
Nikolka?
<laughs>
Nie pomyliło ci się coś czasami?
Nie, wcale. <laughs> Ej, chodź, bo cię może nie sprawdzimy. Dobra. Zmieniamy na norm... Ej, co?
No co ty robisz?
Kiedy? Co? No bo była święcie przekonana, że... Dobra. Nazwa idealnie pasuje, co nie?
Ja włącz...
Oła!
Nikola!
Chociaż wysoko się odbiłaś. Piłeczka. Co? Oła! Nie, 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 nie! Tylko pro...
Dzięki.
Nie, nie Filip, bo to są pieniądze do zapłacenia wam potem. Ja wam muszę potem jakoś zapłacić. Ej, nie, poczekaj. Żebyście wy nie mogli zmieniać, to ja wam zmienię na członek. Kontynuuj. Filipowi nie, bo on jest git. Oddawaj moją piłkę!
Czemu mi zmieniłaś tylko?
Mu, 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 mu. No bo to ty. Filip też, ale on bardziej,
Co zrobiłam?
Możemy skakać trampolina.
dlatego...
Zmiana na słoneczną pogodę.
No, możecie skakać, jeśli chcecie.
Ui! Pin.
Filip, gdzie ty jesteś? Jak... Gdzie ty?
Dobra, idę na...
No nie, Filip, gdzie ty? Aha! Myślałam, że ty jesteś tu i że cię nie widzę.
Trampolinie. Idę na skakalnię, jestem na skakalni.
To fajnie. Ej, a dawaj zrób takie kółko, patrz. O tak. Jesteś w górze i zrób tak.
Okej. No już.
A, to fajnie bardzo. No jak ty się odbiłaś?
No i co?
No mnie, ale miałaś spać, no dziewczyno.
Normalnie jestem mądra.
No.
Nie, nie, nie. Teraz mnie nie zrzucisz. Teraz mnie nie zrzucisz.
Nie, nie. Jesteś pewna? Moje życie.
Wiesz co? Wiesz co? Wiesz co ja ci zrobię? Zrobię ci tak, że normalnie nawet drzwi nie będziesz mogła otwierać.
No co?
Już gotowe.
Dobrze, mi to nie przeszkadza.
No zobaczymy, czy będziesz mogła otwierać drzwi.
Co to jest?
Ciekawe, czy w ogóle będziesz mogła coś wziąć tu.
Aha.
Aha!
Ja już sobie... To jest ostatni odcinek, na którym mnie widzicie, jak coś.
Czemu?
I po tak.
No ale chociaż możesz latać, latać i pełnić wszystkie funkcje oprócz budowania, otwierania, zamykania i...
Nie obchodzi mnie to.
Dobra, jak, ma, jak taka masz być, to...
No. Dziękuję bardzo.
Albo ogólnie, nie wiem czy wiedzieliście, ale w naszym Minecrafcie można normalnie ustawić jej takie, takie jak będziecie chcieli, nie? Takie funkcje, jakie ona będzie mogła robić. Serio, więc to jest mega duży plus. Ej, a gdzie ty jesteś?
Ja idę skakać.
Nie! Co ja zrobiłam? Nie! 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 Zapomniałam, zapomniałam, że jestem w powietrzu!
To są chyba najlepsze momenty tego kanału, także oglądajcie do końca.
Nie no, ja będę musiała stworzyć kiedyś shorts. Najlepsze momenty, albo nie shorts, po prostu film. Najlepsze momenty na moim kanale. Dosłownie. To będzie...
Dawaj, dawaj, idź skakać.
Sama sobie idź skakać. No co no? No chodź, bo się słychać nie będzie.
No idź skakać na trampolinie, no.
No dobra, to... Ej, dobra, to ci teraz zmienię, żebyś ty zrobiła na przetrwanie, jak będę do góry, okej? Ale to ci zmienię, żebyś mogła zmienić dopiero jak będę na samej górze. Więc no, jeśli lubicie odklejki, to naprawdę mój kanał jest the best, jeśli kochacie odklejki, serio. Na moim kanale wszystko jest odklejką.
Nawet się do ciebie nie mogę tepnąć.
W sumie takie... No ej, jak ty... Kto to zrobił?
No. To ona.
Nie, bo ona ma zmienione, że nie może.
Nie no.
Filip!
Ja no już nie będę tego robił.
Dobra, poczekajcie, ja muszę się bardziej do góry wznieść.
Mm.
Bo... No, bo po prostu tak.
I ja ci zniszczę to.
No nie, no nie bądź taka.
O.
Dobra. Wznosimy się! Shimmer i Shine. Wow, my little pony, my little pony.
Dobra, zniszczę ci jedno i zobaczymy, czy trafisz.
No nie, no, Anita.
Tylko jedno, nie? No ale jedno!
Bo się obrażę. No dobra. Problem jest taki, że jak ja trafię, to jest po mnie normalnie.
Aż jedno.
Dosłownie. Trochę już długo. Ja w ogóle idę w tą górę?
Albo zostawię ci jedno.
Aha, przez chwilę. Przez, przez... No nie, no Anita! Ej, miałaś zniszczyć tylko jedno, a nie zostawić tylko jedno. Dobra, uwaga, chwila.
No! Jakiś duch tu lata i to...
Możecie mi zmieniać, jeśli chcecie.
No! Dobra, ja ci już zmieniam, jest no.
Co tu się dzieje?
Gdzie ona jest?
A! Odbiłam się! Odbiłam się!
Ustaw czas na milion trzydzieści trzy tysiące.
Ale miałam farta.
Bo wiesz co zrobię?
Nikola?
Bo on ci to ciągle niszczy.
Nikola.
Filip? Filipku. Fi- nie, Filip, nie rób nic, proszę, proszę. Laur... Anitę spychamy. Anitę!
Ciebie, ciebie, ciebie.
Anitę, Ani... No nie, nie mnie! Anitę, Anita mnie.
Dobra, spychajcie, spychajcie.
Nie! Nie!
Nikola, ja mam takiego...
Okej.
Nie no, Nikola, naprawdę nie jesteś boska.
A ty nie jesteś fajna. Nie no, dobra, fajna jesteś, bo jakimś cudem cię lubię. Nie no, nie jakimś cudem, ale cię lubię. No, tyle.
No. Czemu to zrobiłaś?
I piątko.
Bo chciałam, wiesz?
No, pocisnęło się.
Mam mało życia.
A, to fajnie.
I prawie spadłam, nie?
Aha! Ja chcę lecieć do góry! Do góry! Małe chmury! Do góry, małe.
Do góry małe chmury, do góry, góry.
Miałam takie pytanie, co my w ogóle śpiewamy?
Serio.
Tak, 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 tak,
Gracz Anita spadł z dużej wysokości.
tak, tak. A, zapomniałam, że ja też zginę. No tak. Szybko biegniemy po moje rzeczy. Szybko. Musimy być tam przed Anitą.
Gracz Katnap spadł z dużej wysokości.
Szybko, szybko biegnie. A, ja nie w tą stronę! Nie no.
O, jestem na tej wieży. O, elegancko.
O, ale mamy pieniążki, pieniążki, give me my money.
Ej, to moje.
Oddam ci.
Nie.
Poczekaj, co to?
Nie, ja już nie chcę.
Ja ci oddam, bo przez przypadek wzięłam wszystko.
Ale to jest moje pieniążki.
Tak, wszystko ci oddam. Jakby ktoś mógł, bo każdy jest tutaj operatorem, to chciałabym, żeby ktoś zmienił na dzień. A, nie na dzień. Nie, nie, nie dzień.
Nie.
Tylko pogodę mi chodziło.
Dobra, teraz wezmę, teraz będę uważna, jak będę spadać. Będę uważna.
A skąd, a ja mam takie pytanie, skąd ty będziesz wiedziała, kiedy będziesz spadać?
No, mogę powiedzieć.
I to wszystko?
No nie, bo ja ci zakryję oczy. Ej, widziałam ostatnio taki film na YouTubie. Ja bym mega chciała, żeby mi ktoś tak zrobił. Z rodziców, nie? Że yy, na podłodze jest wylana woda, nie? I mówił że, yy, tata, że yy, że yy, ten, że zdąży zetrzeć ten, jak to się mówi.
Zdąży zetrzeć, ej, bo ja zapomniałam, jak to się mówi. Mm, no, plamę wody, nie? Zanim ona go walnie widelcem, nie? I on jej ścierkę dał na twarz, a y, ją przesunął y, ten y, do przodu i jej pupą to star. Nie no, to było piękne. Albo to, to co Laura wstawiła na YouTube'a. Jakby, jakby co ona tego nie wstawiła, tylko mm,
Nie no, ona wstawia.
Biały blok.
znalazłam taki film, e, który bardzo był podobny do Laury.
Nikola!
<laughs>
Popchnę cię do tyłu.
Nie udało się... Co?
Zobacz, co jest z tyłu.
Nie chcę.
Dobra.
Dobra.
Dziękuję.
Okej. Mm. Um, nie pytać. Give me my money, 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 money. Szczerze, nie chce mi się już nagrywać. Dopiero jak Laura przyjdzie, to tam, nie wiem, po paru tych... No więc widzowie, jak wiecie, będziemy się... Nie! Będziemy się teraz mm, żegnać. No i ogólnie, no to... Mm,
Zmienię na przetrwanie może, nie?
co?
No na przetrwanie zmienię.
Nie!
Anita, patrz się, koło ciebie jestem.
No i ogólnie...
No patrz.
Sorry za taką małą ciszę, ale no będziemy się teraz ogólnie żegnać, więc... Nie! Oh, bye!